Chumlee, co się stało? Szefie? Jakiś czas temu widziałem, jak rozmawiałeś z klientem o książce. O tak. W wieku 59 lat Rick Harrison odkrywa prawdę. Wyrok dożywocia Chumlee nie jest już tylko plotką. To szokujące odkrycie wywołało burzę w niegdyś ukochanym świecie Pawn Stars, obecnie pogrążonym w niekończących się skandalach i sporach prawnych. Rozbita rodzina i poważne problemy finansowe sprawiają, że Lombard ze złotem i srebrem jest na skraju upadku. To, co zaczęło się jako skromna rodzinna firma w Las Vegas, przekształciło się w fenomen kulturowy, imperium telewizyjne, w którym historia, negocjacje i momenty komediowe płynnie się połączyły. Jednak za kulisami od dawna pojawiały się pęknięcia, a teraz imperium zbudowane przez Richarda, starego człowieka Harrisona, rozpada się szybciej, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Powstanie i upadek imperium. Richard Harrison, patriarcha rodziny, był bystrym biznesmenem o rozsądnym podejściu i encyklopedycznej wiedzy na temat antyków. Jego przywództwo położyło podwaliny pod sukces sklepu, a jego obecność wzbudziła szacunek zarówno w sklepie, jak i na ekranie. Niestety jego śmierć w 2018 roku pozostawiła pustkę zarówno w firmie, jak i w rodzinie. Jego syn, Rick Harrison, był siłą napędową przekształcenia sklepu w hitowy program telewizyjny, ale teraz musiał samotnie żeglować po zdradliwych wodach biznesu i polityki rodzinnej. To, co wydarzyło się później, nie tylko wystawiło na próbę jego zdolność do utrzymania sklepu na rynku, ale także wstrząsnęło fundamentami jego rodziny. Gwiazdy Lombardów, więcej niż tylko przedstawienie. W Pawn Stars nie chodziło tylko o zastawianie starych artefaktów czy rzadkich przedmiotów kolekcjonerskich. Była to mieszanka historii, humoru i nieprzewidywalnej dynamiki między aktorami. Fani oglądali komediowe wybryki Chumlee, gorące debaty między Rickiem i jego synem Coreyem oraz szorstką, ale ujmującą obecność starszego mężczyzny. Ale wraz ze wzrostem popularności serialu rosły problemy za kulisami. Sukcesy zaczęły przyćmiewać spory finansowe, wewnętrzne waśnie i problemy prawne. Zgrana rodzina, która kiedyś wydawała się nierozerwalna, była teraz w stanie wojny samej ze sobą. Zamieszanie prawne. Rick Harrison wpadł w prawniczy koszmar, kiedy jego własna matka, Joanne Harrison, pozwała go do sądu w związku z własnością Lombardu. W szokującym pozwie Joanne twierdziła, że Rick oszukał ją, aby sprzedała jej udziały, gdy była w bezbronnym stanie, gdy wychodziła ze śpiączki. W pozwie oskarżono także Ricka o zatajanie dokumentacji finansowej i ukrywanie jej w tajemnicy na temat zysków firmy. W 2018 roku, po śmierci Richarda Harrisona, Joanne uwierzyła, że przysługuje jej znaczna część majątku firmy i była zdeterminowana o to walczyć.
Ale Rick się nie poddał. Batalia prawna przybrała jeszcze gorszy obrót, gdy Joanne złożyła nakaz uniemożliwiający Rickowi sprzedaż majątku rodzinnego. W obliczu rosnących kosztów prawnych i publicznego sporu rodzinnego, Lombard ze złotem i srebrem miał większe kłopoty niż kiedykolwiek. Walki finansowe. Jakby było mało postępowań sądowych. W 2020 roku pandemia zadała firmie kolejny dotkliwy cios. Firma, która niegdyś generowała ponad $1 milion rocznie, z trudem utrzymywała się na rynku. Gdy turystyka przestała istnieć, a sprzedaż w sklepach gwałtownie spadła. Niegdyś kwitnące imperium ledwo wiązało koniec z końcem, a jego przyszłość finansowa była niepewna. Chumlee, od uroczego głupka do prawnego koszmaru. Podczas gdy Rick walczył, aby zapobiec upadkowi firmy, Chumlee pogrążył się we własnych kontrowersjach. To, co zaczęło się jako nieszkodliwe wygłupy w serialu, przerodziło się w prawdziwe problemy, które na zawsze zrujnowały jego reputację. W 2012 roku Chumlee brał udział w bójce ulicznej w Hollywood. Chociaż upierał się, że to była samoobrona, incydent wywarł gorzkie wrażenie zarówno na fanach, jak i producentach. Ale to był dopiero początek. W 2016 roku problemy Chumlee dramatycznie się nasiliły, gdy policja przeszukała jego dom w ramach dochodzenia w sprawie zarzutu napaści na tle seksualnym. To, co odkryli, było znacznie gorsze, niż ktokolwiek się spodziewał. Nielegalna broń palna, narkotyki i inne obciążające dowody. Choć udało mu się dojść do porozumienia, szkody w jego wizerunku były nieodwracalne. Upadek niegdyś złotego dziedzictwa. Rick Harrison, niegdyś pomysłodawca sukcesu serialu, stoi teraz przed największym wyzwaniem w swojej historii – utrzymaniem firmy na rynku, a jednocześnie walcząc ze zdradą rodziny i publiczną kontrolą. Gdy imperium pogrąża się w chaosie, pozostaje jedno pytanie: czy Rick może ocalić to, co pozostało z dziedzictwa jego ojca? Czy też jest to początek końca gwiazd pionków? Bądź na bieżąco, bo szokująca prawda o losie Chumlee i rozwikłaniu tego niegdyś kultowego imperium dopiero się zaczyna. Znaleźli narkotyki, w tym metamfetaminę, marihuanę i skład niezarejestrowanej broni. Chociaż zarzut napaści został wycofany, Chumlee musiał przyznać się do zarzutów dotyczących broni i narkotyków, aby uniknąć poważnej kary więzienia. Corey Harrison, syn Ricka, również nie do końca utrzymywał porządek. Miał wiele szalonych nocy i starć z prawem. Przez lata Corey Harrison zyskał reputację dzięki swojemu lekkomyślnemu zachowaniu, często trafiając na pierwsze strony gazet z niewłaściwych powodów. Jeden z najbardziej niechlubnych incydentów miał miejsce podczas jazdy motocyklem w Jefferson City, gdzie przyłapano go na publicznym oddawaniu moczu, a następnie wyrzucono z baru. Incydent stał się wirusowy, a zdjęcia obiegły media społecznościowe, co jeszcze bardziej zaszkodziło jego publicznemu wizerunkowi. Ale to był tylko jeden z wielu problemów, w jakie wpadł Corey.
Później uwikłał się w skomplikowany spór prawny dotyczący wynajmowanego przez siebie pojazdu rekreacyjnego. Według właściciela Corey zwrócił pojazd w fatalnym stanie, a szkody szacowano na dziesiątki tysięcy dolarów. Wywiązała się z tego batalia prawna, która tylko podsyciła wokół niego zamieszanie w mediach. Jego przedstawiciele próbowali bagatelizować problem i nalegali, aby ubezpieczenie pokryło koszty. Ale szkoda na jego reputację została już wyrządzona. Jego zachowanie wzbudziło wątpliwości co do jego niezawodności, a fani zaczęli spekulować, czy jego wybryki poza ekranem będą miały ostatecznie wpływ na serial. Tymczasem eksperci często występujący w pionkach nie byli zwolnieni od kontrowersji. Johnny Jimenez Jr., znany ze swojej rozległej wiedzy na temat zabawek vintage, stanął w obliczu poważnych zarzutów, gdy uwikłał się w skandal związany z przemocą domową. Chociaż szczegóły pozostały niejasne, zarzuty rzuciły cień na jego wiarygodność. Następnie był John Reznikoff, specjalista od autografów, który błędnie zidentyfikował podpis na skrypcie Ojca Chrzestnego, budząc powszechne wątpliwości co do jego wiedzy. Chociaż w branży uwierzytelniania zdarzały się błędy, ten błąd tylko zwiększył rosnące obawy co do wiarygodności ekspertów programu. Największy i najbardziej szkodliwy skandal miał miejsce, gdy Drew Max, ekspert D pamiątek sportowych, został oskarżony o oszustwo po potwierdzeniu autentyczności kilku podrobionych przedmiotów. Jego zaangażowanie w podejrzane interesy doprowadziło do procesów sądowych i dochodzeń, które wstrząsnęły fundamentami serialu. Fani, gdy tylko dostroili się do wiedzy ekspertów i wiedzy historycznej, zaczęli kwestionować zasadność całej operacji. To, co kiedyś było popularnym reality show o negocjacjach w lombardach i fascynujących artefaktach, teraz przypominało bardziej scenariuszowy dramat pełen skandalu. W miarę narastania kontrowersji, Pawn Stars zaczęły tracić swój pierwotny urok. Początki spontanicznych transakcji i prawdziwych reakcji przygasły i zostały zastąpione przez to, co wielu uważało za wysoce zaplanowane interakcje. Fani, którzy pierwotnie przyciągnęli program ze względu na jego aspekt edukacyjny, rozczarowali się. Zamiast uczyć się historii i starożytności, oglądali teraz coś, co przypominało telenowelię z inscenizowanymi konfliktami i przesadnymi rolami. Nawet dynamika wśród głównej obsady uległa zauważalnej zmianie. Rick Harrison, niegdyś okrzyknięty sprytnym i kompetentnym zawieraczem transakcji, coraz częściej odgrywał rolę menedżera do kontroli szkód. Zamiast skupiać się na prowadzeniu sklepu i zawieraniu zyskownych transakcji, nieustannie musiał radzić sobie ze złą prasą otaczającą jego firmę i współpracowników. Corey i Chumlee, którzy niegdyś zapewniali poczucie humoru i młodzieńczą energię, stali się znani bardziej dzięki kontrowersjom poza ekranem niż dzięki wkładowi na ekranie. Sam Chumlee miał pewne problemy prawne, w tym szeroko nagłośniony nalot na jego dom, w wyniku którego postawiono mu zarzuty związane z narkotykami i bronią.
Jakby wewnętrznych dramatów było mało, zewnętrzne przedsięwzięcia biznesowe również nie spełniły oczekiwań. Rick próbował wykorzystać popularność serialu, co doprowadziło do zamknięć i sporów sądowych. Niektórzy najemcy zarzucali Rickowi nawet niewystarczające wsparcie, co skutkowało stratami finansowymi. To, co miało być udaną ekspansją, okazało się obciążeniem finansowym i prawnym. Potem przyszedł skandal z Oliwią Black. Kiedy dołączyła do Lombardu w 2012 roku, szybko stała się ulubienicą fanów ze względu na swój ostry styl i rozległą wiedzę. Jednak jej występ w programie został skrócony po tym, jak w internecie pojawiły się jej nagie zdjęcia. Producenci natychmiast usunęli ją z serialu, co wywołało oburzenie wśród fanów. Wielu zarzucało showrunnerom hipokryzję i seksizm, podkreślając, że pozostali członkowie obsady spotykali się ze skandalami, ale podtrzymali swoje stanowisko. Olivia stawiała opór i podjęła kroki prawne przeciwko zespołowi produkcyjnemu. Ale sprawa ostatecznie zniknęła z opinii publicznej. Mimo to kontrowersje pozostawiły dalsze szkody dla reputacji programu. Jednym z najbardziej haniebnych incydentów w historii Pawn Stars była kradzież kolekcji monet. W 2014 roku mężczyzna twierdził, że jego siostrzenica sprzedała jego cenną kolekcję do Lombardu bez jego zgody. Zanim zdał sobie sprawę, co się stało i zgłosił to, monety zostały już przetworzone i prawdopodobnie przetopione. Mężczyzna upierał się, że jego kolekcja jest warta około 50 tysięcy dolarów, choć sklep twierdził, że jej wartość jest znacznie niższa. Chociaż nigdy nie udowodniono naruszenia prawa, incydent wzbudził sceptycyzm co do działalności sklepu i praktyk etycznych. Pomimo wszystkich kontrowersji i skandali, Pawn Stars pozostaje filarem świata telewizji typu reality show. Od 2025 roku serial nadal przyciąga oddaną publiczność, której żywi się dramatem wokół obsady i fascynującymi przedmiotami, które trafiają do sklepu. Najnowszym szumem wśród fanów jest zapowiedź obszernej trasy koncertowej po Stanach Zjednoczonych w 2020 roku, która umożliwi widzom w całym kraju interakcję z obsadą i obejrzenie recenzji na żywo. Czas pokaże, czy serialowi uda się powrócić do dawnej świetności. Ale jedno jest pewne. W Pawn Stars nigdy nie brakowało dramatyzmu, zarówno na ekranie, jak i poza nim. Załoga Pawn Stars odwiedzi największe miasta, w tym Nowy Jork, Chicago, Los Angeles i Miami. Fani będą mieli okazję spotkać się ze znanymi członkami obsady, obejrzeć ekskluzywne kolekcje rzadkich i historycznych przedmiotów, a nawet wziąć udział w aukcjach na żywo. Specjalne konkursy dla fanów mają być częścią zabawy i zapewniać coś interaktywnego i zapadającego w pamięć.
Przekształcenie całego wydarzenia w wydarzenie objazdowe to nowy sposób na przekazanie emocji związanych z Lombardem bezpośrednio widzom w całym kraju. Dla tych, którzy wolą oglądać program w telewizji. Harmonogram transmisji na sezon 2024 do 2025 wygląda na zapełniony. Codzienne odcinki oferują mieszankę nowego materiału i tego, co najlepsze z poprzednich sezonów. Odcinki te przedstawiają fascynujące antyki, unikalne artefakty i znane negocjacje, które nadają serialowi charakterystyczny urok. Zespół produkcyjny pracował nad tym, aby zawartość była zróżnicowana i aby na ekranie zawsze było coś fascynującego. Jednak nie wszystko w ostatnich latach było różowe. Śmierć Richarda Oldmana Harrisona w 2018 roku była wielką stratą zarówno dla serialu, jak i jego widzów. Znany ze swojego bystrego dowcipu i bezpośredniej postawy, starzec pozostawił niezatarte wrażenie. Niedawno, w roku 2024, syn Ricka Harrisona, Adam, zmarł tragicznie w wyniku przypadkowego przedawkowania, co oznacza kolejny trudny rozdział w rodzinie. Gdy sytuacja osiągnęła swój szczyt, rozpoczęła się lawina zaskakujących transakcji, które zapowiadały wszystko inne niż zwykłe dni. Znaleziska warte miliony dolarów na co dzień. Niektóre dni w Lombardzie to szalone dni, kiedy przez drzwi przemykają niespodziewane skarby. Wyobraź sobie to. Wchodzi kobieta trzymająca broszkę. Na pierwszy rzut oka nic zauważalnego, jedynie mały długopis w kształcie pająka. Okazuje się, że to nie byle jaka broszka. To jest Faberge. Już sama nazwa krzyczy o luksusie i królewskich związkach. Mężczyzna za ladą patrzy na to i nie może uwierzyć własnym oczom. Jest ozdobiony platyną, diamentami, rubinami i szafirami, a wszystko to owinięte wokół czarnej podstawy z onyksu. Kobieta oszacowała jego wartość na kilka tysięcy dolarów. Ale było jasne, że rzecz ta ma poważną wartość. Po kilku wędrówkach oferta wynosi 15 tysięcy dolarów, czyli znacznie więcej niż oczekiwał sprzedawca. Próbuje nalegać na więcej, myśląc, że skoro na stole jest 15 tysięcy dolarów, to 17 tysięcy powinno być uczciwą grą. Ale nie. Ostateczna umowa pozostaje na 15 tysięcy dolarów, a ona odchodzi z małą fortuną za coś, co uważała za wypełniacz szuflady. Dalej miecz. Niezwykłe antyczne ostrze, ale XVI-wieczna katana. Właściciel dostał go od krewnego, który zdobył go w Japonii podczas II wojny światowej. Ma nadzieję dostać za to 10 tysięcy dolarów. Ostrze jest trochę zużyte i wymaga trochę TLC, ale jest pełne historii. Sprowadzany jest biegły, który to sprawdza i potwierdza, że wykonał go słynny wówczas szermierz. Okazuje się, że powstał w chaotycznym czasie, gdy Japonię rozdzierała wojna domowa. Ostateczna oferta wynosi 6 tysięcy dolarów, czyli więcej niż pierwotnie żądał sprzedawca. Niezła wypłata jak na pamiątkę rodzinną. Potem jest facet ze srebrnymi dolarami.
Przynosi ze sobą stos monet, który odziedziczył od ciotki. Są to morgany niskiej jakości, mocno zniszczone, ale dziwnie cenne. Zbieranie monet jest takie dziwne. W niektórych przypadkach im gorszy stan, tym większe zapotrzebowanie. Prosi 2400 dolarów i myśli, że dostaje dobrą ofertę. Ale po raz kolejny liczy się uczciwość i zamiast tego zaproponowano mu 4000 dolarów. Próbuje zwiększyć tę kwotę do 5000 dolarów, ale 4000 dolarów to górna granica i chętnie ją przyjmuje. Inny sprzedawca przynosi przypinkę Chicago Cubs World Series z 1929. To nie tylko rzadka rzecz, ale także kawałek historii baseballu. W tamtych czasach igły drukarskie były prawdziwym hitem. Żadnych tanich poświadczeń. Tylko solidne metalowe plakietki oznaczające, że masz dostęp do gry. Sprzedawca liczył na 1000 dolarów, ale po uczciwych negocjacjach dostał 1200 dolarów. To jeden z tych momentów, kiedy warto otwarcie mówić o wartościach. Istnieje również historia niektórych medali z okresu napoleońskiego, które zostały znalezione przypadkowo na aukcji. Sprzedawca omyłkowo złożył ofertę i ostatecznie zapłacił 1000 dolarów. Okazały się być autentycznymi medalikami święt Andrzeja z początków XIX wieku, upamiętniającymi takie wydarzenia jak szturm na Bastylię. Po szybkiej wycenie wyceniane są na 2000 dolarów, co w jednej chwili podwaja kwotę sprzedającego. A kto mógłby zapomnieć o zatrzymaniu się w sklepie z antykami w Utah? Podczas podróży sklepikarz natrafia na hełm samurajski wyceniony na 300 dolarów amerykańskich. Znając prawdziwą wartość, nie może milczeć i daje znać właścicielowi, że może kosztować nawet 2500 dolarów. Po kilku negocjacjach ustalili kwotę 1650 dolarów amerykańskich, pozostawiając obie strony z poczuciem, że zdobyły punkty. W końcu przychodzi mężczyzna z kilkoma starymi wydrukami komiksów Playboya z lat 50., które znalazł między stronami magazynu na pchlim targu. Szacuje, że każdy z nich jest wart 100 dolarów, ale sklep wie lepiej. To nie są byle jakie komiksy, ale oryginalne dzieła sztuki z czasów, gdy jeszcze istniał Playboy. Zamiast 200 dolarów zaproponowano mu po 500 dolarów za sztukę. Po zarobieniu łącznie 1000 dolarów odchodzi z uśmiechem, wiedząc, że ma solidną ofertę na coś, co w zasadzie było darmowym znaleziskiem. Podsumowując, to kolejny dzień, w którym zapomniane skarby stają się dużymi pieniędzmi, a uczciwość prowadzi do zaskakujących zysków. Od broszek po ostrza. Każda oferta ma swoją niepowtarzalność i ożywia sklep. Jest też facet z zabytkowymi monetami, który dokonał zaskakującego znaleziska. Przychodzi z zestawem srebrnych dolarów amerykańskich z końca XIX wieku.
Monety, mocno zniszczone przez dziesięciolecia obiegu, nie były w najlepszym stanie. Mężczyzna myślał, że są warte kilkaset dolarów, ale gdy ekspert przyjrzał się bliżej, sytuacja stała się interesująca. Tego typu monety gorszej jakości, zwane lowballami, były bardzo poszukiwane przez kolekcjonerów. Pomimo zniszczonego wyglądu, miały one znaczną wartość, gdyż monety tak niskiej jakości rzadko spotyka się w stanie naturalnie zniszczonym. Po kilku wymianach sklep zaoferował mu 4000 dolarów za nieruchomość. Miał nadzieję na 2400 dolarów, więc ta oferta była miłą niespodzianką i był więcej niż zadowolony. Sklep, wspierany niesamowitymi ofertami, zawsze witał relikty historiami, dzięki którym każdy dzień pozostawał nieprzewidywalny. Relikty wojny secesyjnej i pamiątki rock'n'rollowe. W innym przypadku mężczyzna przynosi XIX-wieczny karabin z fascynującą historią. Karabin był przekazywany z pokolenia na pokolenie i uważa się, że był używany podczas wojny secesyjnej. Choć karabin nosił ślady użytkowania i wymagał renowacji, jego wartość historyczna była niezaprzeczalna. Sprzedawca początkowo szukał 3000 dolarów amerykańskich. Po sprowadzeniu biegłego, który sprawdził autentyczność i historię karabinu, sklep złożył ofertę 4500 dolarów, którą sprzedawca z radością przyjął. Unikalna historia i znaczenie historyczne karabinu sprawiły, że stał się on cennym dodatkiem do kolekcji sklepu. Kolejna niezapomniana transakcja obejmowała rzadki zestaw pamiątek po Beatlesach. Sprzedawca miał podpisane zdjęcie i bilet na jeden z pierwszych koncertów. Przedmioty były w doskonałym stanie, a sprzedawca liczył na 5000 dolarów. Po sprawdzeniu autentyczności podpisów sklep zaoferował 8000 dolarów, powołując się na duże zapotrzebowanie kolekcjonerów na pamiątki Beatlesów. Sprzedawca był zachwycony, ponieważ wchodząc do sklepu spodziewał się znacznie mniej niż tego, co otrzymał po wyjściu. Kolejnym dziwacznym przedmiotem, który trafił do sklepu, była stara szafa grająca z lat 50. Sprzedawca twierdził, że nadal działa, chociaż wymaga niewielkiej konserwacji. Uwagę właściciela sklepu przykuła kolorowa szafa grająca w stylu retro i z klasycznymi melodiami. Po przetestowaniu go i sprawdzeniu, że odtwarza płyty płynnie, złożono ofertę za 3000 dolarów. Sprzedawca zgodził się i był szczęśliwy, że szafa grająca trafia do kogoś, kto docenił jej urok. Innego dnia przyszedł mężczyzna z kolekcją starych komiksów. Kolekcjonował od dzieciństwa i zgromadził imponujący wybór pierwszych wydań. W kolekcji znalazły się bardzo poszukiwane numery, w tym pierwsze wydanie popularnego komiksu o superbohaterach z lat 60. XX wieku.
Sprzedawca liczył na 10 tysięcy dolarów. Po zbadaniu kolekcji i konsultacji ze specjalistą od komiksów, sklep zaoferował 15 tysięcy dolarów. Sprzedawca był zdumiony, ale i zadowolony, bo nie spodziewał się tak wysokiej oferty. Kolejnym fascynującym obiektem był XIX-wieczny zegar dziadkowy. Wysoki zegar z misternymi rzeźbami i pięknie wypolerowanym drewnem był w rodzinie sprzedawcy od pokoleń. Chciał się z nim rozstać ze względów finansowych i liczył na uzyskanie 4000 dolarów. Po dokładnej kontroli przeprowadzonej przez zegarmistrza odkryto, że zegarek został wykonany przez znanego wówczas zegarmistrza. Sklep zaoferował 6000 dolarów, a sprzedawca zgodził się, zadowolony z uczciwej ceny. Naprawdę niezwykłym dziełem była zabytkowa maszyna do pisania, której podobno używał znany autor. Sprzedawca posiadał dokumenty potwierdzające jego autentyczność. M.N. Podpisany list od autora wzmiankujący o maszynie do pisania. Zaintrygowany historią maszyny do pisania i jej doskonałym stanem, sklepikarz zaoferował 7000 dolarów amerykańskich, na co sprzedawca chętnie się zgodził. Maszyna do pisania była wyjątkowym znaleziskiem, które niewątpliwie przyciągnęłoby uwagę kolekcjonerów. Kolejnym fascynującym przedmiotem była kolekcja starych kart baseballowych z lat 50. I 60 XX wieku. Sprzedawca odziedziczył kolekcję po dziadku i liczył na otrzymanie 5000 dolarów. Po dokładnym zbadaniu kart i zidentyfikowaniu kilku rzadkich okazów sklep złożył ofertę 9000 dolarów. Sprzedawca był zachwycony, bo spodziewał się znacznie niższej oferty. Podczas innej transakcji kobieta przyniosła XIX-wieczny obraz olejny, który znalazła na strychu. Obraz został podpisany przez znaną artystkę i po krótkich poszukiwaniach dowiedziała się, że może być wart znaczną kwotę. Miała nadzieję na 8000 dolarów. Po konsultacji ze specjalistą do spraw sztuki, który potwierdził autentyczność obrazu, sklep zaoferował 10 tysięcy dolarów, na co sprzedawca się zgodził. Wyszła uszczęśliwiona, wiedząc, że zyskała wiele. Ostatnia znacząca transakcja dotyczyła zabytkowego motocykla z początku XX wieku. Sprzedawca sam odrestaurował rower i chciał go sprzedać za 15 tysięcy dolarów. Właściciel sklepu był pod wrażeniem prac restauracyjnych i rzadkości motocykla. Dlatego wezwał eksperta do składu motocykli, aby ocenił wartość. Biegły potwierdził, że był to rzadki model w doskonałym stanie, a sklep oferował 20 tysięcy dolarów. Sprzedawca, który nie spodziewał się tak wysokiej oferty, był zachwycony i natychmiast ją przyjął. Czy właściciel sklepu był zbyt hojny, oferując te oferty, czy też zawarł sprytny interes? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Nie zapomnij o polubieniu. Zostaw komentarz i subskrybuj po więcej.